Oraz przekraczanie
O!
No.
prędkości oraz zjazd na nasz pas.
<laughs> No.
Jak się kręci.
Jesteśmy hanceni.
Ja pierdzielę. Ty czekajcie, bo tak, hanty. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a dzisiaj wielka ekipa. Jest ze mną Ciemniutki.
Siemka.
I mamy też dwóch świeżych graczy na P C D, czyli Bahedur i Bilgox.
Hej.
Siemanko.
Dwóch na B oczywiście, no a to jest kolejny odcinek z najlepszego polskiego serwera na Robloxie, czyli P C D Polish Car Driving. Ja biorę samochód w takim razie pod cztery osoby, żeśmy szybko dzisiaj sobie pośmigali razem, e, ekipowo tutaj. No i ogólnie będę, e, będziemy wdrażać dwóch chłopaków w nowe rzeczy na serwerze, a ciemny może zobaczy, co tam słychać w świecie, e, z tym, z <laughs> prawem jazdy teraz nowym.
<laughs> Drugi raz nie zdam.
Dobra. Respie nam nowy samochodzik, jeden z nowych samochodzików, e, teraz.
O!
O, ale beta.
Bo pozmieniali w ogóle.
Ale to jeszcze...
Chociaż nie, dobra, przepraszam, muszę wymienić ten samochód, bo on jest za głośny.
Nic.
Jakiś chłop się już wdupił.
I on jest fajny, jakbym chciał pojeździć samemu, ale w tym momencie on będzie za głośny troszeczkę dla naszej czwórki, myślę.
A ile on kosztuje?
Więc dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy chyba kosztuje, także... No bo pozmieniali właśnie niektóre samochody, nie? Wróciły jakieś stare modele, weszły jakieś nowe ogólnie, także... O, możemy tym pojechać, to ma też pięć miejsc i wygląda ładnie. I może nie będzie takie głośne przy okazji.
No.
Dobra, wsiadajcie.
Aha.
Ciemny nie ma miejsca.
Aha.
Chłop, kurczę, wysiądź typie.
Wysiadaj!
Wysiadaj, chłopie.
Bo się zara...
Dobra, chodź tu do prawej strony. Napiszcie koledze ładnie, żeby wysiadał, bo inaczej, kurczę, zostanie zrzucony w przepaść.
Wyś... <laughs>
Śliłem do czegoś takiego.
Nara, wariacie. Pa, pa.
Papa.
<laughs>
<laughs> Kurde, tu będzie ta nowa droga D W w ogóle dwieście pięć. Bo my ogólnie, panie Bahedor i panie Bilgox, jesteśmy na realistycznym jakby takim serwerze, w sensie wyglądającym jak prawdziwe miasta polskie. Dużo rzeczy, praktycznie większość rzeczy jest zaczerpnięta z faktycznych tych, z faktycznych miast.
Okej.
I teraz tak, podjedźmy sobie najpierw po jedną rzecz. Głównym środkiem zarobku tutaj na serwerze są paczuszki. I paczuszki się bierze w Darłowie i w Malechówku, czyli tam kawałek dalej, ale w Darłowie, jeżeli chodzi o początek.
No. Mhm.
W ogóle, Boże, to R B też źle brzmi.
To ja w ogóle...
No, też jest głośny.
Gdzie ty tą rejestrację sobie wsadziłeś?
No, gościu, tam gdzie mam miejsce, a co cię to obchodzi?
<laughs> Dziur nie chciał wiercić.
Zapakowałem. Tutaj musicie wysiąść i zgarnąć paczkę pod E.
Bobrowiczki mam.
Mam.
Dobra, wsiadajcie szybko.
Derby
Apollo.
Polones.
Leon.
Macie, Bachi, ty wziąłeś paczkę?
Tak jest.
Dobra, to ja mam bobrowiczki.
F S O. Ja mam Seczkowo.
Ja też mam.
Ja Malechowo.
No kurde, każdy gdzieś indziej. No dobra, to będziemy jeździć tak. Chciałbym sprawdzić jedną rzecz. Oczywiście na początek przypomnę, jeżeli odcinek się spodoba, zostawcie proszę widzowie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G dwa Instagram, Discord.
O!
Wszystkie linki macie jak zwykle w opisie pod filmem. A my podjedziemy jeszcze, bo tutaj napisali widzowie, że jak się wejdzie na tory, na stacji jakby, to że jest dźwięk pewien. Ja słyszałem dźwięk, ale nie wiem, czy faktycznie to tak działa, więc sprawdzimy sobie mit przy okazji.
Obalamy mity.
I tak, obalamy mity.
Tak.
Także wjeżdżamy tutaj, panowie, na stację.
Jezus, jaka wyróżniana wiadomość jest na czacie.
No.
Dobra.
Mhm.
I teraz tak, spróbujmy wejść na tory. O!
O!
<laughs>
<laughs>
E, dobre, dobre, dobre.
Ej, to czekaj, gdzie ja mam aparat?
Zabawne.
<laughs> A jak drugi raz wejdę?
Ej, a tu patrzcie.
Już nie.
Tu do bagażnika się nie da wejść? Nie. Dobra,
Ajajaj.
Nie do bagażnika.
wsiadajcie, wsiadajcie, panowie.
Jest.
Nieważne, nieważne, jakiego bagażnika. Mamy cały gang jeżdżący po prostu jednym samochodem. Więc teraz tak. Jedziemy, panowie, na w takim razie Malechowo. Najpierw na Sęczkowo, później na Malechowo, a później na Bobrowiczki w takim razie na sam koniec, nie? Także taka nas trasa czeka. Trzeba uważać, bo tutaj ludzie jeżdżą jak ameby. A, a jeszcze co do prawa jazdy, dobra, to jeszcze zanim stąd wyjedziemy, to do prawa jazdy wam pokażę, bo ja już mam zdane. Ale tutaj mamy coś takiego, jak nie wiem jak się u was nazywają, czy są wojewódzkie, czy jakie te wordy na przykład, nie? Do zdawania
Mhm.
No.
prawka. No to tutaj mamy Zord.
A przebudowali go całkowicie.
Tak, przebudowali właśnie, no.
Taki większy.
Tak, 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 w ogóle kościół już jest otwarty też, by the way.
No.
Można mszę zrobić?
<laughs>
<laughs>
Artur, przyszykuj kadzidło.
No, także... <laughs> Dobra, i tutaj macie Wordzika, patrzcie, w ogóle trzeba samemu kliknąć, żeby się drzwi otworzyły. Patrzcie, jaki feature fajny.
O!
Uuu. Ale szkoda, że sprintu nadal nie ma.
I macie coś takiego, egzamin teoretyczny za cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt, a później praktyczny za cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt.
<laughs>
Aha.
Ale nie
No to.
Aha.
zaczynaj teraz teorii, bo nie zdążysz. Ale fajnie to zrobili.
Aha.
Tu można sobie
A bankomat
Nawet
sprawdzić status prawa jazdy.
tu jest. Nie czy...
Ja mam, że masz i zero punktów.
ja na przykład nie mam pieniędzy na, żeby zdradzić prawo
A.
No tak, dlatego ty wiesz, bo macie jakby na początku macie jeden darmowy pojazd, jest to maluch.
jazdy.
No.
Macie darmowego... Oho.
No.
Macie darmowego maluszka do jazdy i musicie się cisnąć tym maluszkiem, nie? A później wraz z zarobkiem robicie prawo jazdy. Z prawem jazdy zarabiacie więcej za takie przejażdżki. No a później kupujecie sobie albo na przykład jakieś takie bardziej tranzytowe pojazdy typu minivany, który, na których macie bonus do...
O, ten co
Jezus
O!
zrobił chłop
Maria.
No tak, no,
bokiem się zakręcił.
Tak.
no tak.
Record video.
Typowo, typowo.
No beta, nie?
Ta, no typowo, typowo.
Typowo.
Macie bonus do zarabiania, albo na przykład idziecie pracować na tiry i tam zarabiacie jeszcze więcej, jeżdżąc z paczkami, z naczepami.
Co ty piszesz?
Ja napisałem record video.
Nie wyzywaj ludzi na czacie.
No, dobrze, że nie widać.
Bo bana dostanie.
Dobrze, nie widać. W ogóle można za Robuxy kupić sobie radar detektor, więc widzicie też fotoradary, w których miejscach stoją, czy policja.
Ej, można te kolory auta zmieniać za Robuxy.
Tak, tak, teraz można. W Game Passie można kupić sobie właśnie zmianę kolorów samochodu samemu.
Ile on kosztuje? osiemdziesiąt Robuxy!
osiemdziesiąt jakieś? Ja sobie kupię. Jeden z kolejnych odcinków z P C D, ja już obiecałem dla widzów, to będzie kupno właśnie w Game Passie zmiany tych kolorów. Ej, ale patrzcie, ta audiczka jak się rozpędza, do dwóch stów prawie.
No.
Ocie, ale no to...
Ja pierdzielę, ale na naszym pasie był!
Wow!
On na naszym pasie był jak coś.
Nie no. To już po nas.
No, znowu record video.
Wstrząs mózgu, no. O kurde, drugi poleciał.
O, ten co zrobił?
Jaka muzyka.
Ja rozumiem, że jechaliśmy ponad mm, prędkość dopuszczalną, ale
B M W się ściga.
Jesteśmy hanceni tutaj.
zderzyliśmy się... Ale myśmy się zderzyli na... O Jezu, maluch! Na naszym pasie.
Nie, jeszcze bez świateł.
Tak, maluch bez świateł ogólnie to jest najczęstszy yy, powód wypadków oraz przekraczanie
Typowo.
O!
No.
prędkości oraz zjazd na nasz pas.
<laughs> No.
Jak się kręci.
Jesteśmy hanceni.
Ja pierdzielę. Ty czekajcie, bo tak, hanty.
<laughs>
B M W nas Hancą.
No. Pancenie pojechanie.
O Boże, ale to głośne.
Jezus Maria.
Nas jest czterech, a ty jesteś sam, ciulu.
Jak chłopaby wysrało go.
Chłop jest na naszym pasie, ja przypominam. Jesteś na naszym pasie, to my mamy pierwszeństwo, no co?
<laughs>
Na swoim pasie. Co on sobie myśli, ty?
No nieźle.
Co nie? Kurczę.
Chłopca wypadki powoduje, a później odszkodowanie chce.
Dokładnie, on by pewnie pierwszy był do odszkodowania, żeby zgarnąć.
Wymusza pewnie.
Na pewno.
Oho.
O kurczę, no.
Kolejny kur...
A najgorsze jest to, że wszystko na naszym pasie.
No.
No.
Ktoś lekko zjedzie na nasz pas i już jest lipa.
Specjalnie.
Tutaj do pięćdziesięciu jest fotoradar, więc trzeba uważać. Bo fotoradary to jest najczęstszy po prostu powód straty tego. Ej, kto ma Sęczkowo w ogóle miał?
Ja.
Gdzie masz paczkę?
Numerek masz obok.
Bo już ominęliśmy, wiesz o tym.
Jeden.
Jeden. No na początek.
Ty, bo ja nie wiem, czy włączyłeś sobie opcję, Bahedur, ale jest taka opcja w opcjach,
To ci pokażę.
żebyś widział y, zielony znacznik tego, gdzie masz paczkę dostarczyć.
Chyba mam.
No to powinieneś widzieć w Sęczkowie, a przejechaliśmy już Sęczkowo.
A widzisz taką wielką linię na pół
Czekaj.
Taka wielka zielona linia powinna iść od samochodu aż do miejsca, w którym masz paczkę dać.
mapy?
Nie. Nie, nie, nie widzę.
No to wejdź sobie w menu settings
No to musisz sobie włączyć.
Menu.
i masz...
Jezus Maria, znowu na naszym pasie.
Co masz? Job Director.
No ja pierdzielę te B M W dzisiaj!
No niby jest zaznaczone.
A to przeznacz jeszcze raz.
Niby nie mogę.
Aha.
Dobra, musi ktoś wysiąść i nas lekko po... Kurde!
No co za ludzie!
Nie potrafią jeździć po prostu. Ja jestem na słupku teraz wbity przez gościa, a mamy go.
No nie mogę, nie wypchnę.
Aha, jakiś dęciak. Dobra, piszcie mi niki tych osób, które specjalnie w nas wjeżdżają.
Mamy na czacie wszystkie.
Tak, to weźcie niki tych osób i na czarną listę po prostu te osoby będą trafiać.
No.
Ny eky, ny ice.
Report abuse, choose bullying. Jak lubicie, to spoko, no nie, nie mi wnikać w takie rzeczy. Gramy sobie teraz na serwerze prywatnym. E, niestety przez młyn, który się wydarzył na serwerze tym publicznym. A przede wszystkim e, gramy w ten sposób, żeby, bo wiecie, bo możemy tam więcej czasu stać, możemy się tak blokować z ludźmi, ale to nie ma sensu i wy przede wszystkim jako gracze będziecie na tym stratni, e, więc to już nawet o nas nie chodzi, więc postanowiliśmy po prostu przejść na serwer prywatny, żebyście wy też nie mieli problemu w grze, przez to, że my po prostu gramy i są jakieś e, śmietniki, które nas blokują i takie rzeczy robią. Oczywiście nazwy tych osób wraz z mm, potrzebnymi danymi zostały udostępnione już administracji serwera, <laughs> więc mam nadzieję, że e, banik szybciutko tutaj wleci. I tak właśnie będę od teraz, po tej sytuacji będę robił dokładnie w ten sposób, czyli będę, mam już kontakt do administratora głównego i będę wszystko jemu wysyłał, za jego zgodą oczywiście. Więc nawet nie znacie dnia ani godziny, a po prostu jeżeli coś takiego będziecie odwalać, oczywiście wiecie, to nie chodzi o e, jakieś przypadkowe zderzenia, czy jakieś zwykłe rzeczy, nie?
Tak się robi.
Czy ktoś jak tam raz napisze, po prostu to będą sytuacje tylko takie jak teraz, czyli uporczywe blokowanie nie tylko mi czy nam, tak jak tutaj jesteśmy w czwórkę, ruchu i przeszkadzanie, ale jednocześnie przeszkadzanie tak naprawdę ludziom na serwerze. Bo to jednak blokuje cały ruch, blokuje wszystko i ileś minut będą tak stać. To nawet nie jest takie jedne, że wiecie, jakieś takie mini R P zagranie, że robią na nas jakiś tam napad czy, czy coś, nie? Pamiętam, że było coś takiego, taki evencik fajny był z administratorami właśnie na live'ie, że robili takie skoki na te, na ciężarówki jakby, nie? Administrator mi robił. Taki prawie Fast and Furious, można powiedzieć. No i, i to było spoko, ale to wiecie, to ma wszystko swoje granice. Szczególnie ta granica jest w momencie, kiedy przeszkadzacie innym graczom. Mów mi, Bahedur, gdzie masz swoją paczkę teraz?
Ja na Bobrowicach.
Dobra, gdzie masz ciemniutki?
Mardzewo. Mardzewo.
O Jezus, mardzewo dostałeś.
No.
A ty,
No.
Najgorzej.
Bilgox?
Ja mam na Sławno.
No słabo, <laughs> kurczę, dobra.
<laughs> To, dobra, jest jeszcze gorsze.
Trzy paczki. Trzy paczki mamy mniej więcej w to samo miejsce. To znaczy dwie, no bo Bobrowiczki, Bobrowice mamy najbliżej.
No, aczkolwiek Sławno też jest dalej jeszcze, ale Smardzewo to jest chyba największy syf tutaj, jaki można dostać. Pamiętajcie, jeżeli jeździcie w Darłowie i dostajecie Sławno właśnie lub Smardzewo, to to najgorzej. Tutaj się jedzie na Smardzewo i droga wygląda tak, że jedziemy po wybojach. Cały czas, niestety.
Dobra droga, typowa Polska.
Tak, taką poboczną. Ale liczę, że kiedyś władze e, powiatu, nie wiem, czy do kogo należy, czy gminy, do kogo należy ta droga, zdecydują się na odremontowanie tej drogi.
<laughs> Przydałoby się.
I może zagospodarowanie jakoś tego terenu. Też byłoby całkiem fajnie. To jest strasznie ciemno przede wszystkim, nie? Taki kawałek
No.
No.
jedziesz, jest gigantycznie ciemno po prostu. I o Jezusku.
O Jezu, zakręt.
Jak na wioskę wjeżdżam, nie? Wieczorem, ty.
<laughs>
Masz długie?
To właśnie tak. Dobra. Kto ma Smardzewo, to niech mi mówi gdzie.
Dalej, dalej mam. Dwunastka, numer.
Dobra.
No przynajmniej teraz działa ta
Prosto.
To była
kreska.
Tutaj.
dziewiątka, dziesiątka, jedenastka i dwunastka.
Tak, tutaj w lewo.
Dobra, proszę bardzo. Idź, a my sobie nawrócimy za ten czas. Także robimy tu nawrotę. Pyk. I dawaj do nas. Ogólnie na przykład tyle osób można jeździć, bo można pomagać sobie wyjmować samochody, nie? Jak są w jakiejś nieciekawej sytuacji. Szczególnie słabsze samochody i możecie tego doświadczyć pewnie, przepraszam, na maluchach będziecie mogli tego doświadczyć. Słabsze samochody mają tendencję do tego, że jak się wykopyrtną, to bardzo ciężko, wiecie, jest je przywrócić później na drogę z powrotem. Szczególnie jak do jakiegoś rowu wpadną. Więc bardzo często potrzebna jest pomoc innych graczy, nie? Bo jeżeli jest gracz w środku w samochodzie, to można ten samochód jakoś przesuwać, jakby e, kolizję robić z swoim graczem, z tym graczem w samochodzie, nie? I dzięki temu można właśnie przesuwać innych ludzi.
A ten Fordzik to nie należy do najsłabszych.
Tak, to jest auto eventowe w ogóle, nie? Więc jego nawet nie kupicie już.
No.
A, bo jest dostępny tylko i wyłącznie z eventu, który był wielkanocny event w tym roku. Ale już niedługo, prawdopodobnie gdzieś w październiku, pewnie week, nowy event halloweenowy.
Mhm.
Więc, bo na Halloween zawsze jest evencik. Dobra, teraz ja mam paczkę do dostarczenia tutaj, bobrowiczki. I taka ciekawostka, żeby właśnie nawet grając samemu na serwerze prywatnym, nie było nam tak jakby, wiecie, smutno, że jest aż tak giga pusto i coś, że jesteśmy tacy samotni, to ogólnie na tym serwerze są wprowadzone też boty jeżdżące samochodami. I to jest też fajna rzecz.
No było widać.
No, zdarzają się.
Na przykład kilka tych ciężarówek, które w nas uderzyło później, po tym jak ci goście zablokowali teren, to właśnie były boty. Także bo...
A, myślałem, że to goście.
A widzisz? A boty jeżdżą po prostu, jeżdżą na przykład takimi małymi ciężarówkami. Ej, bo te bobrowiczki, czy bobrowice ominęliśmy, tylko kto, kto mi...
Większy.
A w drugą stronę, nie?
No właśnie.
Zawrotka.
Dobra. Bo to już do Sławna żeśmy wjechali.
Nawrotka, bo, bo...
Dobra, fotoradar tylko prędkość mierzy, a nie czy pasy przekraczasz, nie?
Ale do, do Sławina.
A ty masz do Słowina, nie do Sławna.
Do ognia.
A, myślałem, stary, że ty Sławno miałeś.
Nie, ja...
A Słowino to...
Słowino, Słowino.
E, to minęliśmy dawno.
No to minęliśmy dawno, to miałeś pierwszy tak naprawdę.
Aha.
O, widzicie?
Eee.
To bot pojechał.
Nie.
B M W.
A teraz mam Sławno nagle.
A, to nie, nie miałeś, zesrane Słowino miałeś. Dobra, panie Brzęczyszczykiewicz, Bobrowice, mów kiedy.
<laughs>
Jedynka, także jeszcze trochę.
Okej, ale masz teraz ten zielony znacznik, dobra, przynajmniej tyle.
Mhm, tak, tak, tak. O, tutaj. Tu.
Ręczny.
No, jadę na
O.
O.
ręcznym już.
<laughs> Wyskoczył samochód.
Już biegnę.
Potrącił go jeszcze.
Kurczę, chłopco wbija się na podwórko. No wbij tak komuś realnie jako kurier na podwórko, no.
Biję!
Życzę po... No to wbij, życzę powodzenia.
Płot przeskoczył.
Biję!
<laughs> To, to powodzenia.
Dawaj,
Dobra, jedziemy dalej. To do Sławna. Sławno ile? Masz tę zieloną linię, Bilgox?
Tak. Tak, mam.
I czy ona cię wiedzie w tym kierunku, w którym jedziemy?
Tak.
No to dobrze. A ile masz? Jaki numerek?
siedemdziesiąt pięć.
A to gdzieś tak chyba w środku miasta.
Tak.
sto pięćdziesiąt można byłoby numerek wziąć od tyłu. A te pierwsze numery to wiadomo, wtedy normalnie. Ja pierdzielę, ale
O, oho.
Jezusie.
wzięło! Tak jest, jak się jedzie sto z hakiem na pięćdziesiątce.
Nadsterowność.
<laughs>
No tak się może wydarzyć. No dobra, to co, jedziemy w lewo. Nic nie jedzie, to jak w Ameryce, jakby strzałka była zielona.
Tak, tak.
Dokładnie.
Patrzcie, tutaj mamy drugie główne miasto jakby w tym serwerze.
Mhm.
Tylko gorsze.
Zjeżdżamy tutaj, Intermarché. Mamy też dworzec P K P tam. Jakaś żaba, jakaś apteka. Yy, co tu się trafi jeszcze po drodze? O, Biedra. Patrz, jaka biedroneczka. Tu jest ta nowa.
Tesco, Tesco było.
Tesco było?
Było Tesco.
Jest Orlen.
Orlenik macie nawet. Dobra, panie, w którą stronę?
Prosto.
Kieruj mnie pan.
Na rondzie prosto, dokładnie.
Na rondzie prosto, dobra.
Na drugim też.
Pra- prawo?
Na drugim też prosto.
Nie, prosto, okej.
Nie, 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 prosto, prosto. Stop! Stop, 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 stop. Do tyłu.
Mówisz na drugim rondzie też prosto.
Dobra, bo nie wiedziałem, że, że tu to prowadzi. Dobra.
Tutaj jest numerek siedemdziesiąt pięć.
Cyk. Dobra.
Jak tam teraz wasze finanse? Obczajmy sobie. Bachedor tysiąc sześćset...
O Jezus, my w trójkę, w trójkę z tyłu siedzimy.
Ej. Co?
<laughs>
No.
No?
No pięcioosobowe mamy autko.
Czekaj, aż to zobaczę.
<laughs> Teraz to już się...
Ale się ścisnęliśmy. <laughs>
Bez kitu, ciemny jak takie Bobo. Nie, Bobo? Bilgox jak Bobo po środku siedzi, ty.
No.
No, taka długa, duża główka.
Co jest? No, ale Baki ma już tysiąc sześćset kaski, Bilgox dwa tysiące sto, bo tutaj się różni właśnie. Im dalej pewnie jedziemy, tym w teorii więcej kaski zarobimy. Ciemny ma sto czterdzieści dwa tysiące, ja mam sto pięćdziesiąt trzy tysiące, także całkiem nieźle nam poszło. No więc myślę, że w tym odcinku w ogóle to by było na tyle, a tutaj się będzie w listopadzie jechało.
O, o, aż tego nie widziałem.
O. O.
No, tego, tego nie było chyba kiedyś.
Mamy cmentarzyk.
O, to tutaj jest.
Ale klimacik w nocy jest z tymi zniczami, ty.
No. Ładnie oświetlają.
No. No, także dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.
No to są groby, nie?
No i nie bądźcie takimi chamskimi widzami, bo to do niczego nie prowadzi
Siemka.
A, dokładnie tak.
oprócz do blokady. Elo!
Hej.
Papa.